Jeden gotycki kościół sprzed siedmiuset lat i niespełna trzystu mieszkańców, którzy chcą, aby tę perłę wiejskiej architektury prawdziwie doceniono. Marianka, mała wieś niedaleko Pasłęka, gdzie słowo solidarność brzmi naprawdę szczerze.
Mieszkańcy rozumieją to i po prostu chcą uczestniczyć w remoncie, żeby został jakiś ślad po nich.
Kiedy dwa lata temu grupa studentów z Uniwersytetu Toruńskiego przyjechała do kościoła w Mariance, nikt jeszcze wtedy nie przypuszczał, jakie tajemnice kryje w sobie ta czternastowieczna świątynia. Jako pierwsze studenci odkryli polichromię, wśród nich te przedstawiające Marię Magdalenę i zwiastowanie anioła u Matki Boskiej. Na malowidłach naściennych się jednak nie skończyło. Gdy mieszkańcy remontujący kościół skuli fragment starej podłogi, okazało się, że pod spodem ułożona została warstwa cegły. Unikatem architektonicznym jest tu też kryształowe sklepienie prezbiterium, niespotykane w żadnej innej budowli tego typu. Prawdziwym skarbem okazały się kilkusetletnie tablice nagrobkowe znalezione przy okazji równania terenów wokół kościoła. Tablice pochodzą z dawnego cmentarza ewangelickiego ulokowanego przy świątyni. I jeszcze jedno. Wieża kościoła, do skonstruowania której nie użyto ani jednego gwoździa. Drewniane belki łączone ze sobą za pomocą specjalnie ciosanych kołków. Badania prowadzone przez studentów pobudziły do działania miejscową ludność. Mieszkańcy zaczęli pracować na rzecz odnowienia kościoła i zbierać pieniądze na jego remont.
Mieszkańcy angażują się dlatego, ponieważ ten kościół jest bardzo wartościowo historyczny, jest cenny dla naszej wsi, jest określony jako perłą naszej wsi i ja myślę, że kiedyś będzie po remoncie bardzo cenny i dla mieszkańców wsi, i dla ludzi zwiedzających, przyjeżdżających tutaj.
Mieszkańcy wiedzą, że remont kościoła potrwa jeszcze wiele lat. Wszyscy są jednak bardzo zdeterminowani i wierzą, że Marianka stanie się kiedyś świątynią ze studenckich projektów.